Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Global Sellers Know-How, podczas których dzielimy się z Wami naszą wiedzą i doświadczeniem, byście mogli odnieść sukcesy na Amazonie. Dzisiaj w konkr- tym konkretnym odcinku zanalizujemy listingi, zaudytujemy je pod kątem resellingu, zwrócimy uwagę na to, jakich narzędzi powinniście używać i jakie dane odczytywać z tych narzędzi, żeby móc z sukcesem wprowadzać te produkty. Więc ja podzielę się swoim ekranem, żeby pracować na konkretnych przykładach, które dla Was przygotowałam i pokażę Wam tutaj kilka przykładów produktów i jak powinno się je analizować. W pierwszej kolejności musimy sprawdzić, czy dany listing jest zgodny z prawdą, e, czyli informacje o produkcie, zdjęcie, oczywiście numery E A N, które, e, możemy przy listowaniu produktu, e, znaleźć, e, a także mm, są bardzo często w Product Details poniżej. E, zwracamy uwagę na to, e, czy, pro-, czy listing jest chociażby w miarę z, e, zoptymalizowany. E, no w tym przypadku nie szczególnie, natomiast no najważniejsze jest, żeby te informacje były zgodne z prawdą. E, patrzymy na to, ile ma ratingów, e, ile ma gwiazdek i zwracamy na to uwagę, czy zdjęcia są, jakiej jakości, e, i czy są zgodne z prawdą. E, następnie ja zwracam uwagę na to, e, jakie opinie ma dany produkt, czy będzie potencjalnie problematycznym produktem, czy nie. Już Wam pokazuję tutaj poniżej informacje. I tutaj są opinie, gdzie możecie sobie przeczytać, bo może to na przykład wymagać od Was dodatkowego pakowania, zabezpieczenia produktu, e, żeby on się na przykład nie zniszczył w trakcie transportu. Ale jeszcze na głównej stronie możemy przyjrzeć się, e, aktualnym sprzedawcom, więc aktualnie sprzedaje ten produkt Joe's Health Supply. E, jest to produkt sprzedawany poprzez, e, Amazon F B A i możemy przyjrzeć się też innym sprzedawcom, innym op na tym listingu, tak? Więc mamy tutaj, e, tego, który jest w buyboxie i mamy kolejnego sprzedawcę, który się nazywa Must Have Shop i ten sprzedawca też używa Amazona, e, do fulfillmentu. Jest to ważna dla Was informacja pod kątem bycia konkurencyjnym. E, I więcej o buyboxie oczywiście opowiadałam w poprzednim odcinku, natomiast, e, są to ważne informacje, które należy analizować. E, kolejna sy-, sprawa tutaj, na którą chcę Wam zwrócić uwagę, to jest, jakich narzędzi używamy. E, my bardzo polecamy narzędzia takie jak Helium dziesięć, e, i tutaj mamy tak naprawdę podsumowanie informacji, które na początek potrzebujemy. Polecamy także SellerAmp po prawej stronie. E, linki podajemy poniżej, e, przez które możecie wypróbować te narzędzia i polecamy. Są to narzędzia, których my używamy na co dzień, dlatego ich polecamy.
Więc wracając do analizy, mm, patrzymy przede wszystkim też na to w pierwszej kolejności, ile mamy sprzedaży na danym produkcie. Te narzędzia niestety albo stety robią estimate. Dobrze, że w ogóle robią estimate, bo kiedyś inaczej to się sprawdzało. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć sztuk, a SellerAmp pokazuje nam czterdzieści siedem, więc ta rozbieżność. Natomiast możemy jeszcze użyć Keepy i sobie to gdzieś wyśrodkować. Ja też zawsze polecam wysyłać testową ilość i zobaczyć, ile nam się tego produktu wysłało, wysłało, sprzedało, bo to jest tak naprawdę najbardziej wiarygodna informacja, ile możemy sprzedać tego produktu. Ale idąc do szczegółów, w SellerAmpie możemy sobie na pierwszy rzut oka przejrzeć jakieś informacje w tym małym okienku, natomiast myślę, że nie do końca wygodnie się na tym pracuje, jeżeli chcemy dobrze je odczytywać i warto sobie kliknąć tutaj taką opcję, że Open in S A S Web App. Ja jak najbardziej korzystam z tej opcji. Najważniejsze elementy to przede wszystkim tutaj informacje dotyczące naszego profitu. Jak już analizujecie listing, zapewne znacie cost price. Ja sobie tutaj wpiszę po prostu cokolwiek, żebyśmy mogli na czymś pracować. Bardzo ważne jest odznaczenie, czy w tej cost price jest już V A T, czy jego nie ma, bo to będzie wpływało na nasz zysk. No i czy w sprzedaży będzie V A T, czy jesteśmy zarejestrowani na V A T. Mamy tutaj cost price, mamy profit, możemy się przyglądnąć, co wpływało na profit, tak, czyli mamy sales price, cost price, total fees, a te fees możemy sobie rozwinąć poniżej. V A T on fees to jest ważna informacja od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego, że Amazon kasuje nas V A T na opłatach, który V A T możemy później, jeżeli jesteśmy zarejestrowani na V A T w którymś z krajów Unii Europejskiej albo Wielkiej Brytanii, odzyskać w naszych um, deklaracjach. No i V A T, który zapłacimy my na tej konkretnej sprzedaży. Tutaj oczywiście mamy rozwinięcie fees, możemy sobie podejrzeć referral, fulfillment i tak dalej. Ale na co chciałabym tutaj zwrócić uwagę przy analizie, to oprócz tego, że widzimy szczegóły, to nasz profit, nasze R O I i nasz profit margin. To są trzy najważniejsze elementy, które analizujemy przy zysku. Parę innych rzeczy, które należy analizować przy listingu. Nie będę teraz tutaj omawiała wszystkich e, funkcjonalności SellerAmpa, ale pod kątem analizy listingu to są alerty. Tak? Czy możemy sprzedawać ten produkt, czy to jest hazmat, czy to jest dangerous goods, czy Amazon e, był widoczny na tym listingu, czy to jest private label, czy są jakieś intellectual property issues i tak dalej, i tak dalej. To są ważne elementy, na które trzeba zwrócić uwagę, bo jak gdzieś tutaj jest jakiś problem, to może to afektować naszą w ogóle możliwość sprzedaży, albo y, potencjalne zyski, potencjalne możliwości wysyłania tego do magazynu Amazona. Przy okazji zwrócę Waszą uwagę tutaj na European Marketplaces po prawej stronie, gdzie możemy sobie podejrzeć e, ten produkt na innych marketplace'ach w Europie i zobaczyć, e, jaki byśmy mieli profit z aktualną naszą cost price, którą tutaj wpisaliśmy. Klikając na poszczególne pozycje, przeniesie nas to do konkretnego rynku i możemy sobie od razu analizować inne rynki. Wracając do listingu, chciałam Wam zwrócić uwagę na to, że to akurat jest listing jednowariantowy i taki wzięłam na pierwszy ogień, bo chciałam pokazać Wam bardziej podstawowe funkcjonalności, a później przejdziemy do listingów wielowariantowych, żebym pokazała Wam inne funkcjonalności analizowania listingów. Więc tutaj Keepa. Trzeba nauczyć, yy, trzeba umieć czytać Keepę, żeby wyciągać z niej ważne informacje. Na początek yy, podstawowych informacji, których chcemy się dowiedzieć, to jaka była, jak, czy w ogóle był buy box, czy była płynność buy boxa. Tutaj możemy sobie ustawić rok, trzy miesiące bądź miesiąc. Ja na razie ustawiałam na trzy miesiące. Czy kontynuacja tego buy boxa i kto był w tym buy boxie i na jakiej cenie. I tutaj widać, że Joe's Health Supply był w buy boxie za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z F B A. Tutaj Joe Health Supply był w buy boxie za osiem zero dziewięć z F B A. Podskoczył i wtedy wskoczył Bargains Galaxy, tak, z dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i tak dalej, i tak dalej. Tak, taka była sytuacja, cofając się w czasie. Na co Wam chciałabym zwrócić uwagę w analizie, to czasami zaglądamy na listing i widzimy, że teraz ten listing konkretny jest w sprzedaży za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i sobie myślimy, no dobra, przy dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, jak widać było z takich moich założeń cenowych dla przykładu, osiągnęłabym taki, a nie inny zysk. To warto spojrzeć tutaj na historię, bo może być tak, że na to dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć wskoczyło tylko na chwilę, tutaj było też tylko na chwilę, ale tak naprawdę w większości przypadków ta cena była gdzieś na osiem dwanaście, osiem trzynaście i tak dalej. Więc należałoby zwrócić na to uwagę, jak byśmy, jakie byśmy wykręcali profity na przykład na osiem funta, bo to może mieć wpływ na naszą, na nasz zwrot z inwestycji, tak, na R O I, na naszą marżę, na nasz profit. Tutaj też możemy sobie ustawiać poszczególne informacje i patrzeć na to, jak wyglądała sytuacja w przeciągu ostatnich trzydziestu dni na przykład, tak? I tutaj trzydzieści, dziewięćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, to są takie average, tak? Więc wiadomo, to jest średnia. Ale dlatego używamy Keepy <clears throat> i wrócę do tej Keepy, żeby móc bardziej szczegółowo przyjrzeć się tej sytuacji, jacy sprzedawcy też byli Jakiej używali formy logistyki, czyli F B A albo F B M. Możemy też zajrzeć, jak Amazon dzielił buy box. Tak? I tutaj mamy data, buy box statistics i możemy się przyjrzeć, ile z buy boxa miał dany sprzedawca czy drugi sprzedawca. Czasami jak jest Amazon na listingu, to też możemy zobaczyć, czy ten Amazon dzieli się tym buy boxem, czy nie. Tutaj możemy się przyglądać poszczególnym ofertom na listingu, tak, jaka była sprzedaż. No tutaj w ogóle to jest bardzo fajna ciekawostka i fajnie, że mamy ten przykład, bo Keepa nam pokazuje, że sprzedało się dwieście czterdzieści dwie sztuki. I to jest właśnie bardzo dobry przykład na to, żebyśmy patrzyli na te statystyki sprzedaży, bo tutaj akurat każde narzędzie pokazało coś innego, ale mieli na uwadze wysyłanie testowych ilości i oceniali sprzedaże po naszych testowych ilościach i wielu doświadczonych sprzedawców właśnie Wam to powie. Kolejna, kolejny listing, który chciałabym Wam pokazać, to jest listing no, na takie foldery, tak, organizery i tak dalej. Jest to listing wielowariantowy, właściwie dwuwariantowy, bo nie chciałabym Wam za dużo mieszać. Przeanalizowaliśmy już sobie, jak wygląda SellerAmp w tym przypadku. Możemy sobie tutaj wpisać jakąś liczbę. Wpiszmy sobie na przykład trzy funty, tak? V A T on cost, tutaj tak albo nie, w zależności, no tutaj akurat nie wyjdzie nam nic. Piszemy, dobra, wpiszemy tego jednego funta. Tu nie chodzi o to, żebyśmy na tym konkretnym przykładzie wyliczali zyski, tylko chciałabym Wam tutaj zwrócić uwagę, że tutaj jest podany estimate wolumenu sprzedażowego na wszystkie wariacje. I jak tutaj stwierdzić, która wariacja będzie nam się najlepiej sprzedawała? Bardzo przydatna jest ogólnie spojrzenie na listing z perspektywy analizy nawet opinii i możemy sobie sami przejść do opinii i zobaczyć, która wariacja, bo to w opiniach widać. Zjedziemy sobie na dół. Sprzedawała się najlepiej, tak? Bo będziemy tutaj widzieć, która color name, assorted free pack, assorted free pack, assorted free pack i tak dalej, i tak dalej. Więc będziecie już na oko widzieli, która wariacja ma lepszy potencjał, ale w tym konkretnym przy-, przykładzie chciałam Wam pokazać mm, też skoki cenowe. No, zrobimy miesiąc na przykład. O, zobaczcie, co mogło się dziać, tak? I tutaj na przykład cena była dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i mogło być tak, no tutaj akurat Amazon był sprzedawcą, że wy weszliście na ten listing i patrzycie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czternaście dziewięćdziesiąt i sobie policzyliście, fantastycznie, super, wychodzi mi profit, wchodzę w to, ale tak naprawdę cały czas ta cena była dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
To oznacza, że na chwilę mogła ta cena wskoczyć, bo coś się wydarzyło, nie wiem, sprzedawca, który sprzedawał to taniej, nie ma go i warto to przeanalizować w aktualnych sprzedawcach versus historia Keepy. Ponieważ ten produkt mamy z wariacjami, na takiej prostej wariacji chciałam Wam pokazać w Keepie, jak można zobaczyć, która wariacja się najlepiej sprzedaje. Więc wchodzimy w Variations, tak? Przechodzimy sobie tutaj dalej i ta wariacja, która się najlepiej sprzedaje, ma taki pucharek. I tutaj też jest na podstawie ratingów, tak, że ta ma tyle, ta ma tyle procentów. Możemy sobie poniekąd jakoś wyliczyć te procenty i określić, ile dana wariacja sprzedaje, tak? I tutaj oczywiście możemy sobie patrzeć trzydzieści dni, siedem dni, dziewięćdziesiąt dni. To to są elementy, na które chciałam Wam zwrócić uwagę, na które nie zwróciłam uwagi w poprzednim przykładzie. Więc to jest ważne do, do analizowania. No ten listing oczywiście wygląda dużo lepiej, ma lepsze wolumeny, jest bardziej konkurencyjny, tutaj sprzedaje Amazon, ma kilku innych sprzedawców, sześciu sprzedawców. Możemy sobie spojrzeć tutaj na Buy Box Statistics i wyglądają one tak, że Amazon sprzedaje dziewięćdziesiąt dziewięć procent wolumenu, a jeden procent złapał inny sprzedawca. Decyzja, czy wchodzicie na takie listingi, czy nie, pozostawiam Wam. Czasami e, są takie przykłady, że Amazon daje dwa do trzech procent z danego listingu innym sprzedawcom, a czasami jest to tak dobrze e, sprzedający listing, że w dalszym ciągu może się to opłacać. I przejdziemy do kolejnego przykładu, już tutaj rynek amerykański. No tutaj już jest e, też bardzo dobry listing. E, mamy listing, który <clears throat> wolumenem ma e, ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy według SellerAmpa. Tutaj mamy sto dwadzieścia cztery tysiące według Helium. Przejdziemy sobie na ten konkretny ekran. Możemy sobie tutaj też przeanalizować alerty i tutaj fajnie, że mamy jeden alert, że this listing has seven variations. Więc ten, ten listing już może być problematyczny w doborze towaru, na które wariacje chcemy wchodzić, tak? Przejdę do listingu, przejdziemy sobie do Keepy, bo już nie będziemy analizować tych informacji, które analizowaliśmy w poprzednim przykładzie, bo wiecie, o co chodzi, na to, na co zwracać uwagę. I tutaj Keepa nam szaleje. Ja sobie oczywiście odznaczę inne rzeczy, bo gdybyśmy mieli siedzieć nad samą Keepą, to byśmy mogli siedzieć nawet przez godzinę albo lepiej, żeby ją analizować, a ja chcę Wam zwrócić uwagę znowu na konkrety, tak, że gdzieś tam ta cena trzyma się trzynaście sześćdziesiąt dziewięć przez Amazona. Tutaj był jakiś Health and Prime za osiemnaście, Amazon, e, jakiś F B M nawet, Solutions by Staples. E, tutaj mamy Amazona, Amazona, Amazona i ciągnie się Amazon, tak? Więc Amazon sprzedaje ten produkt. No jest to bardzo pospolity produkt, baterie, ale chciałam Wam też tutaj zwrócić uwagę na te variations, gdzie tutaj już jest ich więcej i przy analizie ich możecie podjąć sobie decyzję, który, którą wariację byście chcieli sprzedawać. I przechodzimy na to, która wygrywa. Wygrywa ta, ale tutaj jest właśnie fajne rozłożenie, bo wygrywa ta konkretna wariacja, tak, dwadzieścia cztery sztuki e, i ona zbiera ponad czterdzieści cztery procent, ale są też inne, które też dobrze sobie radzą i te inne wcale nie muszą mieć tak dużej konkurencji i tak dużej walki cenowej, tak? Bo na przykład sprzedać trzy procent z według SellerAmpa ponad sześćdziesiąt jeden tysięcy, czy tutaj sto dwadzieścia cztery tysiące, tak? No to jest już też całkiem satysfakcjonująca liczba. Możemy oczywiście tutaj sobie też analizować dane odnośnie sprzedaży. To chwilę zajmuje, żeby się załadowało. Dobra. Tak, i tutaj możemy też w Keepie sobie przeanalizować ilość sprzedaży na konkretnej, na konkretnym produkcie, na konkretnej wariacji, na konkretnym listingu, tak, żeby mieć konkretny obraz tego, jak to wygląda. I tutaj na koniec zajrzymy sobie właśnie na Buy Box Statistics i to jest taki właśnie fajny przykład tego, że Amazon miał dziewięćdziesiąt sześć procent, dwa procent miało Solutions by Staples, jeden procent My Office Innovations i tam mniej niż procent Health and Prime. Ale przy wielkich listingach, przy wielkich wolumenach w dalszym ciągu może to być bardzo fajna liczba sprzedaży produktów. Więc podsumowując, zwracamy uwagę na wolumeny, na wielowariantowość, na to, jak listing wygląda, czy, czy ma potencjał, na innych sprzedawców, jaka jest konkurencja i jak bardzo możemy z nimi konkurować, i na alerty, które mogą potencjalnie wpływać na ewentualne problemy ze sprzedażą danego produktu. To tak podsumowując, narzędzia jeszcze raz przypominam, Helium dziesięć, który poda nam tutaj podstawowe informacje, ale także daje nam Profitability Calculator. Dzisiaj nie używaliśmy jego, używaliśmy Profitability Calculator SellerAmp, ale one bardzo podobnie działają.
Um, używamy SellerAmp, linki podajemy, więc zachęcam do skorzystania i używamy Keepy i uważam te trzy narzędzia jako niezbędne do analizy listingów pod kątem sprzedaży. Zatrzymam teraz udostępnianie ekranu. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Zachęcam Was do praktyki. Na początku na pewno będziecie to robić troszkę wolniej, ale z czasem przejdziecie do wprawy i będziecie to robić bardzo szybko i bardzo szybko będziecie wyłapywać podstawowe dane, które są Wam potrzebne do podejmowania decyzji. Do zobaczenia w następnym odcinku i życzę Wam sukcesów na Amazonie. Do widzenia.